Ha, kurwa, nickon, teraz mam do przedstawienia mojego ziomka, Norka. Słuchaj jego.
Ha, nickon, chujebany, pamiętasz to miejsce? Pamiętasz, co tu się działo dwa lata temu? Twoja stara, jak obejrzała film w panoramie, to się poryczała przy tym. Ale minęły dwa lata i czas na następną część. Pamiętasz, jak ci mówiłem, że palę? Cały czas palę, suko pierdolona. Nic się nie zmieniło. Słyszałem, że nadal cipki besztasz, tylko że no teraz na fejsie. Wyrywasz grube torty, trzymasz je za nogę i capujesz pod ogon. Świr mi opowiadał, że twoja gruba kierda ma celulit na policzkach. Poryczałem się przez ciebie, suko. Jak wpierdala zupę, nie? To jej się kurwa aż uszy podkręcają pod dom. O, kurwa. Nie mogę przez ciebie palić, ty suko pierdolona. Dzisiaj oglądałem twój ryj na Facebooku, nie? To kurwa krzyż ze ściany mi spadł, człowiek. Nie mogę ujebać siebie, a wracając do twojej grubej tortilli, nie? Słyszałem, że jak ją ubierasz, to rzucasz bumerangem, żeby jej stanik założyć. A jak kładzie się do wyra, to z dwóch stron z łóżka spada. Jakbyś chciał ją obrócić w nocy, to wiesz, dzwoń tu do mnie jakiś kurwa dźwig czy coś w tym stylu, nie? <laughs> Sobie ją zapakujesz w ten gruby celulit, świnią. Dobra, kończę, bo szluga mi się kończy. Do zobaczenia za dwa lata. Ciao.